Siemaneczko, z tej strony Miki. Dzisiaj zagramy sobie FIFA piętnaście z Bolkiem, czyli z Mafią Solec.
Siemaneczko. A, po, pochwalił.
Wciąłeś mi się w zdanie, kurwa.
Dobra.
Jak widzicie, gramy tutaj P S G versus y, Borussia Dortmund. Ja w sumie jestem gotowy, bo już tak przygotowaliśmy wszystko, żeby tylko kliknąć.
Oczywiście. Yy, ja sobie tylko małą zmianę w razie czego zrobię.
Dobrze, to ja jeszcze tu pokażę skład, żeby zobaczyli. Yy, nie mówię od razu powiedzieć, że nie jest moim jakimś ulubionym klubem. Po prostu jakoś gram sobie tym, bo po prostu mi się fajnie nim gra.
Jaki jest twój ulubiony?
Yy, chyba Chelsea, tak mówiąc prawdę. Znaczy, znaczy no tak z ligi angielskiej, ale nie, ogólnie to Barcelona, tak ogólnie, ogólnie, nie?
No to... A, no to ogólnie, ogólnie to...
Barcelona.
To najlepszy klub.
To nie wierzy.
Aha, to tu są.
Ja nie trafił, ja!
Serio? Dobra, cicho.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Gramy o dwudziestej pierwszej, yy, mamy sztuczne światło.
trzydzieści. Nie chcieliśmy, żeby były cienie.
Będziemy wspólnie komentować mecz towarzyski.
Zobacz, jak w tym samym czasie synchronizowane siadanie było.
Zobacz, jakie obcisłe mają.
Kurwa, siady.
Ty. To był Kelly ten.
Dobra.
I Immobile Ekstraklasa. Dobra.
Yy, także...
Mu jak się wyginął, zobacz. <laughs> Dobra. No to.
O.
No dobra, weź ustaw się ten.
Uh-huh.
Mógłbyś.
Uh-huh.
O.
O, dobra.
O.
Yy, no więc tak to zaczynamy meczyk.
I zaczęli gracze P S G. Głośny doping, wspaniała atmosfera.
Nie spodziewajcie się jakichś niezwykłych playsów, bo, bo takowych pewnie nie będzie.
Zobaczymy, czy będziemy mieli co wspominać po tym meczu.
Znaczy ja będę teraz lamił, bo ja nie umiem w FIFA grać.
Spalony.
Spalony.
Co to było? Po dziesięciu minutach?
Aaaa, spalony! Co?
Po dziesięciu minutach, zobacz. To już pół akcji zrobiłem, a on dopiero spalonego odgwizdał.
No. To jest FIFA piętnaście.
Nie, to są chińscy arbitrzy.
Czemu chińscy?
No nie widziałeś, to był Japoń.
Masz coś do chińskich arbitrów?
Ej, obaliłeś mnie.
No i co? Chodzić nie umiesz. Po krako.
Znakomite
Zobacz.
Wyszedł.
wyjście i obrona.
No a co miał zrobić?
We współczesnej piłce szybkiej czasami trzeba podejmować decyzję w ułamku sekundy i on to świetnie zrobił.
Ogólnie... Jezu, spalony, no ej no.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Nie było spalonego?
Nie było, no co ty. Kurde, mogłem to bardziej rozegrać.
Ogólnie my, my nie słyszymy tutaj y, naszych kochanych komentatorów, wy chyba już powinniście słyszeć.
No dobrze, bo nie chciałbym go słyszeć chyba.
Bo dźwięk jest tak nagrywany jak zwykle. Bo gramy na jednym komputerze, tak gramy u mnie, gramy przez Ultimate'a właśnie, bo ktoś by pomyślał, że gramy przez Ultimate'a.
Tak, bo no nie gramy.
To nie, nie gramy przez Ultimate'a. Ale...
Royce, Royce, Royce nie doszedł. Brawo.
No słabo się starałeś, że nie doszedł.
Marco Reus. Sędzia pozwolił
No,
Kurde.
grać dalej, ale teraz dobra decyzja, jest gwizdek.
mówiłem, mówiłem. Co by tu zrobić?
Nie no, gramy ostatnie takie mecze, bo to po, po tym sezonie Borussia się tak odmieni, że...
Pastore.
Tak?
No wszystko odchodzi. No znaczy
O Boże,
Dośrodkował!
większość, większość piłkarzy.
przerąbałem.
Nie wierzę!
GOL!
Pięknie, cudownie,
Nie wierzę, co to było.
Jaka siata, ty!
kapitalnie!
Ale ja pierwszy raz taką ro-, jakże...
Proszę, wyfrunął w górę jak ptaka, uderzył fantastycznie.
Co to? Poczekaj. Jestem chcę powtórki. Takiej bramki też nigdy nie widziałem.
Jest nie do powstrzymania w grze głową.
Jak wpadła, ty, jaki fart.
Ja nie wierzę.
Klasowe zagranie.
Na takim farcie.
Strzał z tak ostrego kąta wpada do bramki.
Nie wiem, to Lukas? Nie ma pojęcia. Nie, to nie
Niezwykła
Będzie jeszcze
ta strona.
sytuacja, brawo.
z innej ujęcia.
Spójrzmy na to z innego
Jak?
Ale nie, to chyba Lukas, bo to jest czarny.
kąta.
Może jo, ale na jakim farcie, ty?
Ja nie wiem, żeby tak główką wycelować, ty... Nie wiem, masakra.
Nie, no to, to, to już jest... To jest tylko FIFA, tak?
Pierwsza bramka zdobyta została dziesiątej minucie.
To jest bramka internetu. Jak dokończają, no to Borussia mi się rozpadnie.
Papaskopoulos.
Tak, właśnie Bolku.
Klopp odchodzi, a to już nie będzie to samo.
Ibrahimowicz.
To jaki będzie twój następny klub, Bolku? Może coś...
Yy, tam gdzie pójdzie... Nie wiem. Ja jeśli pójdzie na pewno... Yy, pójdzie Klopp do Arsenalu, pójdzie, tak jak mówili, Hummels, yy, może Gündogan, czy też Aubameyang, to jak najbardziej Arsenal.
No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać.
Bo i tak już teraz mi się podoba gra Arsena, Arsenalu.
Ogólnie Arsenal fajnie, tak? Tam, on tam gra ten Szczęsny, nie?
No i nie powiem. No.
Arsenal czy już nie gra?
O już. Znaczy nie, po tym sezonie już raczej nie, bo P trzy idzie do Arsenalu.
Do Arsenalu idzie? A nie, ja się na piłce tak...
Int, dobra okazja, broni, piłka wychodzi w pole.
Rzut karny, kur... No.
No, w ostatniej chwili. <laughs>
Yy, P trzy ma iść, także no naprawdę, ale to już Szczęsny na pewno odejdzie po tym
Będą mieli rzut rożny.
No raczej, no ale...
sezonie. Bo on nie będzie...
Ja mówię, ja,
Ten, ten
Ilkay Gündogan
to, ja to Arsenal
stracił.
świetnie się spisał, bramkarz mu dziękuję.
kojarzyłem tylko właśnie ze, ze Szczęsnym, tak?
Nie, mi się teraz podobało w ostatnich latach, no przecież teraz... O,
Boż. Ty!
Gwizdek,
trzecie miejsce mają.
A, myślałem, że...
rzut wolny.
Nie wiem, bo ja tak nie, nie interesuję się zbytnio piłką, ale lubię, lubię sobie tylko grać.
Nie wiem, co teraz zrobimy.
Pewnie hukniesz bramę.
Nie, na pewno nie ty będziesz to wykonywał. Mam lepszego speca od tego.
O, Re Reusa?
Ładnie wyskoczyli zawodnicy w murze i zablokowali
Dobra, mamy rzut rożny.
O, może
piłkę.
Ja nie jestem...
bramkarz przyjdzie?
No i piłka wyszła poza pole gry.
No... Ja nie jestem jakimś specem od rzutów rożnych.
Będzie rzut rożny.
W tej Fifie tego nie ogarniam zbytnio.
No, tym strzałem głową chciał zaskoczyć.
Ale mogłaby być bramka, gdyby nie pieprzony Izraelczyk.
A teraz Ibrahimowicz.
Masz coś do moich pieprzonych Izraelczyków?
Kurde, i teraz o.
Teraz szybka kontra. Pastore! Pastore biegnie!
Ale mnie
Kapitalna
Ale
kupił.
wrzutka!
zrąbał, nie?
I teraz my mamy...
Dośrodkowanie takie zrobił. Boże, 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 Miki, nie panikuj, nie panikuj!
Nie ta noga, no ale dobra, spróbujemy coś zrobić.
Nie! Pierdalaj. Pierdalaj, bo moja.
Dośrodkowanie w pole karne.
Mój, moja, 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 dobrze. Moja, twoja, moja.
Pastore.
E, no panie sędzio, tam był, no...
Nie było nic.
Przecież jakbyś mnie nie sfalował, to bym mógł do piłki dobił.
Mats Hummels.
Makitka, no nie daj się tak przepchnąć, ty. Dziadzie jebany.
O, ty kurwa frajerze pierdolony, dawaj tą piłkę.
Dobre, ofensywne wyjście.
Nie wierzę.
Tak ci jeszcze podałem.
Przerwana akcja, mogło być groźnie.
No tak, ale... Dobra.
Javier Pastore.
Sorry ogólnie za mój głos, ale jestem troszeczkę zakatarzony.
No i sędzia zastosował przywilej korzyści.
O! <laughs> Nie trafił w piłę.
Poczekał arbiter z decyzją, ale ostatecznie mamy rzut wolny.
Troszeczkę zakatarzony, tak zakatarzony, że gadać nie może, ale...
No, ale dajemy radę jakoś.
Ale no trzeba nagrać coś. Nie, dobra, nie będę lepiej. Zobacz, co zrobił.
Także no. Pięknie.
O, ty kurwa frajerze.
Odebrał piłkę rywalom.
Mogłem tam ślizgu zrobić.
Zawodnik nie może podnieść się
Ja kontuzję masz.
No, boś, nie wiem, kopnął piłkę i dostał kontuzji, nie?
z boiska, ma problem z mięśniem. David Luiz.
Także... To jest Borussia.
Piszczek. Dobrze się pokazał.
Będzie gol, nie?
Czy uderzenie w stronę bramki?
No, wiedziałem,
No, pięknie, Aubameyang.
Jest
skarbane.
Ale piękne prostopadłe podanie doszło.
bramka, mamy remis.
Moich trzech, ale co z tego, nikt nie potrafi zatrzymać.
A! Takiego sierpa, ale ładne podanie. Nie wiem, kto to asystował, ale to nie wiem. Pisz... Ba...
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
Piszczek? Piszczek w środku pola. Może mi się coś z zmianami pomyliło, ty.
Bramkarz sam wyszedł i to no jest... To jest to w tej FIFA.
Ale też i finezyjny.
No ale wiesz co, bramkarz jak wychodzi, to już jest lipa.
Ależ walczą o piłkę.
Niestety.
No i właśnie to jest lipa, że można tak przejść jednym zawodnikiem od razu.
Próbował na udanie, ale nie opanował.
Tak, to też jest y, wnerwiające ogólnie.
Przyjął i odgrywa z powrotem.
Rzecz biorąc, tak w tej Fifie.
Gdzie?
Kurczę. Jak się tak gada, to się nie można skupić, kurczę.
Jak nie można?
Nie można.
No i Ibrahimowicz.
Nie wiem, czy nie spalony.
No, będzie gol!
Głupoty gada, spalone.
No i dobrze, że nie spalony, wiedziałem.
Zaprzepaszczona szansa na zdobycie
No ale widzisz?
No i tak gwizdają po godzinie.
bramki. Spalony.
Weidenfeller chociaż tą piłkę jakoś blisko siebie złapał.
No ale tak, spalone i tak. Właśnie w tej Fifie też jest wkurzające, że te spalone to gwiżdżą.
Po jakimś czasie.
Kurwa po... Po godzinie.
I głową wybija piłkę.
Kurde.
Niebezpieczeństwo zażegnane.
Naprawdę.
Może...
Nie, w ogóle nie wiem, kto to, to był obrońca uderzał, także wiecie,
Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
<laughs>
nie ma co się ten, myślałem, że to Gündogan. Ale wszyscy byli w ataku.
Kurwa, mnie to rozwala, jak ten pad taki pisz, nie?
No i wiesz, ile on meczów? On ogólnie, jak ostatnio sprawdzałem... Poczekaj, bo teraz mam akcję, to...
To ma, masz, masz statraka na padzie?
Sven Bender.
Co? Nie, wiem, wiem od której FIFA mam to od czternastki, a w czternastce rozegrałem tysiąc coś meczy już, także wiesz. Nie wiem, mam siedem sezonów bodajże rozegranych.
To wkurwa trochę tak pisz, wiesz?
Dobra pozycja do oddania strzału.
Tak, tak, tak troszeczkę.
Ale widzicie tempo Lukasa.
Dośrodkował
I gol będzie na pewno.
I bra... No
Ibrahimowicz.
Nie, Weidenfeller.
aj!
Kapitalnie bramkarz.
Wyciągnął to ładnie, ładnie obronił, no.
No mówię, no to, to jest w ogóle nie, tamten jest młody Langerak, także nie ma co się starać.
I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
Tak, bo wcześniej Bolek miał trochę innego bramkarza i...
Jak ja nie lubię rzutów rożnych, bo nie umiem.
Jest okazja!
Kurde, jest.
Kurde, jak to strzelę?
No, jest dzisiaj groźny i głodny gry i goli.
Chyba nie poprzestanie na tej jednej bramce.
Yy, Matuidi chyba bodajże. Dobra.
Nie, no jakiś inny czornuch jakiś.
Nie, Matuidi, naprawdę. No, no, no to Matuidi.
No jakiś czornuch, no. Adam pewnie.
Strata w środkowej strefie boiska.
Kurwa mać.
No zobacz, co żeście narobili.
Wspaniale przechwycił.
Piękny, tylko to...
Za mocno. Pięknie tu jeszcze.
No już tam to mogło wyjść. No, wyszło.
O, wyszło. Ty czemu Realu Madryt są te? Jak my nie gramy?
Javier Pastore.
E?
Ale stadion może ich jest.
No, piłkę odebrał i stracił.
A może tak.
Bo my, bo my stadion zmienialiśmy sobie na jakiś inny. A może, ja nie wiem jak wygląda to.
Nie wiem, że tego nie złapię.
Ależ kapitalna interwencja.
Nie no, co ty.
Znakomicie złapał.
Jakby tego nie złapał, no to tak trochę by było nie...
Mało co zrobię. No.
Nie fajnie.
Jeszcze może zdążymy coś rozegrać.
Sven Bender.
Nie, nie zdążymy.
Nie mam pytań, co tam u mnie się stało.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Latający David Luiz.
<laughs> Jak on to?
Ja nie wiem, świeca. Hummel. No po co? Jeszcze mój dostał gołka w klatkę.
Remis po
Ale
Tak
pierwszej połowie
dobra.
lubi.
meczu jest jeden do jednego.
Więc po jeden.
Do przerwy mamy remis.
Statystyki. Po jednej bramce Bolek pięć, Szołga cztery, no celne.
Spotkały się dzisiaj dwie równorzędne drużyny.
Miałem o jeden procent więcej piłki, co dziwne.
I ciekawe, kto wygra. Ja na razie nie
No ja nigdy nie jestem ten sam.
No kurde, chciałem porównać jeszcze dalej, no nieważne.
postawiłbym na żadną z nich.
Ja porównałem po meczu.
No dobra, to pierwsza połowa była oczywiście.
Zapraszam na drugą połowę.
Jo.
Wznawiamy. Ty. Bram.
Kurde, no to w czternastce tak super wychodzi, ale jednak...
Ale złapał.
Nie wiem, bo w czternastkę chyba nie grałem, bo to.
Błąd teraz, błąd, błąd, błąd.
Ty. Wielbłąd.
No ten chciał zrobić wielbłąda chyba. No Jezu, nie lubię jak ma prędkość, tak jak Lukas albo, albo no zresztą.
A ty też masz przecież prędkich graczy.
Piłka w pole karne. I obrońcy wyjaśnili sytuację.
No tak jak aubymayang właśnie teraz.
Kurde, się musiałem podrapać.
Jest za...
Go.
Oddaje strzał.
No i sobie przeszedł
<laughs> No właśnie,
Brawo.
całe boisko.
to jest prędkość.
Ten gol daje im prowadzenie.
To jest prędkość. Ty masz Lukasa, ja mam Aubameyanga, no.
A mój nie umiał, mój nie umiał powstrzymać.
Rozkręcił nam się na dobre.
Tak samo wtedy co, co ten.
No mówię, tyle obrońców nikt nie umiał powstrzymać, ale...
Druga bramka w jego wykonaniu.
I to jest właśnie ta gra, no ja Aubameyanga dla mnie to jest... Niby to nie jest rasowy napastnik, ale podoba mi się.
No i tu faulu nie było?
Chyba nieczysta interwencja.
No.
Był, był.
Co zrobi sędzia?
Ale może i dużo, może ktoś ciekawy przyjdzie do Borussii na trenera.
Piłka w rękach bramkarza.
Klopp słyszałem, może Real, może Bayern, nie wiem. Nie chciałbym do Bayernu, znaczy... Albo coś z Bayernem ciekawego zrobił. Lewandowski, Götze może w końcu dałby im szansę.
Ibrahimowicz. Marco Reus. Dobre, wysokie podanie do Aubameyanga. Uderza!
Pięknie, pięknie
Mówię, bramkarzem nie można wychodzić.
O
Aubameyang.
Bo jak bramkarzem się wyjdzie, to jest lipa.
la la, jaka bramka!
No co z tego ja mogę poradzić? Jak się da cofać bramkarzem jakoś?
No, no, no. Nie da się.
Da się cofać bramkarzem?
Jak nie wychodzi sam, no to on już sam wychodzi. No widzieliś mi tam sam też wyszedł, co tam.
No ale mówię, a ja nie chcę, żeby on sam wychodził.
Fantastyczna bramka.
No już tyle, no ty, to, to już on dawno powinien wyjść.
Fantastycznie gra ten zawodnik w dzisiejszym spotkaniu.
No ale jak on kurde sam wychodzi, ja nie chcę, żeby on wychodził.
Hat-trick.
Ale on musi wychodzić, bo
Spójrzmy na tego
To
skraca wtedy.
gola
niech se stoi w tym.
No to, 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 to każdy go pokona, jak będzie stał.
z innego kąta.
No właśnie, chyba nie.
No tak, bo to jest, pomyśl, on skraca ci kąt yy, do piłki.
Nie. Co ty? On jak, jakby się ustawił na lewym boku, to by nie strzelił.
No dobra. A na lewym, no to by strzelił tak na prawy.
No przecież on na lewej szedł, to wątpię, żeby na prawej ze ślizgiem tak pokrywał piłkę.
No, ucieka obrońcy.
Może to się jakoś da przestawić.
O Jezu.
Ładne wejście, przejęcie piłki.
Siebie obrona jakaś, a, ale to też gram na obronie.
Ja nie mam obrony tej ustawionej, ja mam podstawową.
Taka obrona była, że...
No i Ibrahimowicz.
Ibra to tylko strzały, nic więcej. Czy tu za dużo ich? Twoja, brawo.
Błaszczykowski. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry.
Kurczę. Dobra, jeszcze. Dawaj szybki out. Fajnie, fajnie.
No nie, czemu nie podał?
Sędzia przerywa grę i będzie rzut wolny dla P S G.
Faul jest dla...
No dla mnie.
Dla ciebie?
No przecież ja nie wolno, tym próbowałeś.
Co ja zrobiłem takiego tam?
Piłkę miałeś.
A, na chuj leżę.
Ależ walka o piłkę.
No ja jeszcze tak.
Reus.
Roy z Aubameyang.
No, może centrować w pole karne.
Kurde.
Aj, szkoda! Nie zdołał sięgnąć tej piłki.
Pięknie wyskoczył, ale tylko ją musnął.
Nie wiem, jakieś zmiany chyba nie ma. Ja nie wiem, na razie mam dobrze.
Kurwa mnie wkurwiał to.
No nie, z tak daleka nie można zagrozić.
Rzut rożny? Rzut rożny.
Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Weźmy sobie Reusa, bo on troszkę le lepszy ce lepszą celność ma.
Czy to wykorzysta?
Ładnie mój to zrobił, bardzo ładnie wybił piłkę,
Ach, fantastycznie z
Ale to
nie?
woleja.
wybił, nie, naprawdę.
Widziałeś, jak mój wybił?
Gol! Pokonał bramkarza.
<laughs> Chciałem powtórkę.
Mój pięknie to wybił.
Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie
O, pięknie.
<laughs>
do powstrzymania.
Pięknie to wybił.
Znakomita gra.
Ale w realu też się takie błędy zdarzają.
Rzeczywiście grają fantastycznie i to jest pewne zwycięstwo w
No, na pewno, na pewno, tak, już to widzę.
A ten ostatni me...
dzisiejszym meczu.
A nie, przepraszam.
Atak skrzydłem okazał się fantastycznym rozwiązaniem.
Co? O Boże, ile z buta jeszcze na ryj.
No ja pier- Nie, to, to, jak tu grać?
Farek się ucieszy ładnie.
Dlatego tak FIFA nie gra.
No nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala.
Bo jak widzę takie rzeczy, to mi się strać chce się chciała w to grać po główce.
Jest bramka,
Ja
O, bramka.
ale nie zmieni to faktu,
pierdzielę.
Lukas.
No mówiłem, on jeszcze...
że grają dzisiaj bardzo słabo.
Ja pierdzielę. I powiedz, co ja teraz mam powiedzieć?
Świetnie przymierzył, kapitalnie strzelił z
No też tak w sumie lipa.
Ja...
daleka, no i bramka.
Atomowe uderzenie.
Co to było? Co, co bramkarz zrobił, ty?
Zawodnik tego kalibru nie może zostać na chwilę pozostawiony bez opieki przed polem karnym.
Ty, ty chyba ja też się zacznę z daleka.
No tak, tym się można delektować.
No, że bramkarz tak ten?
Wspaniały strzał z dystansu.
Ja pierdzielę, nie?
To obrony było, znaczy no bramkarz nie obronił, no ale... Mnie wkurzają takie strzały też z daleka, nie lubię bynajmniej jak ktoś mi tak strzela.
Ilkay Gündogan. Gündogan.
No i pięknie, zobacz, że mnie...
Czy to wykorzysta?
Wiesz co jest najlepsze, że gram na super defensywie, obrońców nie ma.
No, będzie gol! Piękna interwencja.
Ja pierdzielę, ale teraz ja nie wykorzystałem.
I będą mieli rzut rożny.
To może sobie wyłączę ofensywę.
Bardzo ładnie obronił ten rzut rożny.
Myślałem, że to nie złapie. Zobaczymy. Ja pierdolę, nie mam pytań co mój...
<laughs> Nie wiem, jak ty to podałeś, nie?
Reus.
Ja podałem do tamtego, a że on jakoś tak kopnął, że nie doleciało.
Jakub Błaszczykowski. Dobrze zablokował.
Czekaj, bo gdzie ta piła jest? Myślałem, że mu zabierze, nie?
No też.
<laughs> I, i się jeszcze poturbują i będzie samobój, ale nie, nic, nic z tych rzeczy. O. Kurde, dobry bramkarz, dobry.
Znakomita interwencja, to wymagało dużych umiejętności.
Ale też doskonałej oceny sytuacji.
Matuidi.
Biegnij.
Ty zobacz. No, mam nadzieję, Weidenfeller.
Odważne wyjście z bramki, ale opłaciło się.
Doskonała interwencja, naprawdę znakomita.
Podaj mu to. Przepiszony Dawid Luiz, jak ja go nie lubię.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
W żadnym...
Mhm.
Sven Bender.
No i kontuzja, fajnie.
O!
Jeszcze jak miałem akcję akurat, no i kontuzja, pięknie.
Verrattiego nie, Luiza.
Wie...
No, całe szczęście. Nie to, że coś ten, ale...
Um.
Wprawdzie to... A nie.
Jeszcze będzie będę ci piłkę oddawał.
Nie, ja to...
No na pewno, jak ja miałem przy piłce byłem, kurwa.
<laughs>
Nienawidzę tej gry, żałosna. Kurde, byłem przy piłce, ci piłkę musiałem oddać jeszcze.
Ja już ci oddałem, a ty nie
Dobre przejęcie
Mhm,
wykorzystałeś tego.
podania w środku pola.
oddałeś.
O, teraz ci oddałem.
Pięknie, długie podanie do Ibrahimowicza.
Aaaa!
Co mój zrobił?
Mój.
Gwizdek i mamy rzut wolny.
Naprawdę? Faul był? Fajnie.
Zoro, <laughs> jak tam biega.
Dobre, wysokie podanie do Aubameyanga.
No rozwala mnie to.
Strata w środkowej strefie boiska.
Nie, Boże,
Boż.
No to nie jest futbol
Piszczek w swoich kibic.
Co to było?
No Piszczek chciał podarować darmową piłkę dla kibica.
amerykański, wysoko nad poprzeczką.
Ja chciał kogoś zabić pewnie, a nie wiem. Nie wymusił.
<laughs> Sama teściowa na trybunach siedziała.
No może.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Hmm.
Dobra, jeszcze jakąś może akcję przeprowadzimy.
Kurde, jakim ślizgiem.
Będzie strzelał, broni i grają dalej.
No co ty chcesz, dobrze wybił.
Rozwala mnie, że teraz jest super ofensywa, a jest tylko dwóch napastników w tym.
Nie, szybko, szybko. Dlatego ja nigdy nie zmieniam.
A jak gram na super defensywie, to jest nagle czterech napastników, a obrońców nie ma. A może to odwrotnie?
Reus.
Może ofensywa to jest na ten, na obronę.
Kurde. Nie, bo Majak nie ma szans, żeby do tego dojść.
Żadnych problemów nie miał,
Ofens... Nie, no ofensywa
Ja dlatego
żeby złapać tę piłkę.
to jest.
nigdy nie zmieniam, nie?
Całkowicie nieudane zagranie.
Nigdy nie zmieniam, a jak graliśmy ostatnio, to zmieniałeś.
Uuu.
Ależ spudłował.
A jo, zmieniałem.
No, no
Ale jakoś,
Skozłowała mu trochę ta piłka w
to nigdy nie zmienię.
ja wtedy jakoś strzelam, nie wiem czemu.
momencie uderzenia.
Jakoś ta, ta gra pasuje i mi się udaje strzelać, jak zmienię na ofensywę. Ale nigdy jak mam zmienić na defensywę, to już wolę zostawić...
Złe podanie i strata w środku pola.
Zro... Ty! Myślałem, że faul był i tak on przystanął.
Gündogan.
Nie. No widziałeś to?
<laughs>
Zobacz. Kurwa, gra dla patologicznych dzieci.
Zlatan Ibrahimowicz teraz. Czy to wykorzysta? Dobra okazja.
Nie wierzę! Nie wierzę!
No, tradycyjnie, gol w takim momencie i to samobójczy.
To jest...
No mówię, ta gra to jest patologia.
<laughs> Dobrze. Ej, dobrze, że jest cztery trzy.
Dramat tego zawodnika. Musi teraz
Zobacz.
Ale co, co on uderzył?
szybko wyrzucić to z głowy.
On,
Nic
Nie, to jest...
on, on
naprawdę nie mógł na to
To jest
bramkarza
poradzić.
mecz błędów.
uderzył.
Takich błędów to jeszcze dawno nie widziałem. Nie, on uderzył taką lekką piłkę, a nie...
Ja
Ej,
Muszą się zebrać
pierdolę.
powtórki sobie obejrzymy po meczu.
po tej utracie bramki samobójczej.
Ja pierdolę, nie, nie, nie mam pytań co do tego meczu.
Sven Bender.
Jeden chyba z najbardziej zbugowanych meczów w ogóle, jakie e, przy, przyszło mi ro- rozgrywać w tej, w tej jakże zbugowanej grze.
Dobre odebranie piłki bez faulu.
O ja pierdzielę, ale nie no.
Ja pierdolę.
Siny jestem. Taki lekki strzał.
Wielo! W kolana mu walił, bo...
Ale taki, ale taki lekki strzał, nie? A...
On go tam chciał sfaulować tego Van Weidenfellera.
Pokazuje spokój, opanowanie.
Nie może ręka. No. Koniec?
Koniec,
Ja
A siedem bramek
ale...
chcę zobaczyć tą powtórkę jeszcze raz.
oglądaliśmy podczas dzisiejszego
Poczekaj.
Ale nie, ja mi nie chodzi o to.
spotkania. Końcowy rezultat
O, dobra, to będą powtórki
To będą
cztery trzy.
teraz.
powtórki, możemy sobie jeszcze na...
Dobra.
O, akcję z meczu. Pierwsza główka.
Włodek, to było naprawdę emocjonujące widowisko.
No to jeszcze się jakoś fajnie zaczęło.
Ale potem to się zaczęło dziać
Rzeczywiście sporo szybkich akcji, dużo bramek, mogło się widowisko podobać.
Ale ja jestem silny, jak on obronił ten strzał i ta piłka mu dziwnie odleciała.
Włodku, dziękuję za wspólną relację.
No i tu mój moim zdaniem rzut
Zobacz!
Czas z Państwem.
karny.
Do usłyszenia.
Pierdoli.
<laughs> To tam pierdolę. Ty Luis jak spie... Nie, te powtórki są naprawdę, gra jest fajnie z...
Zobacz, zobacz.
Wow, jakie podania, ty. A. Nie no, powtórki są kozackie. O, tu świetne podanie Piszczka.
No i zobacz, moja obrona, w ogóle obrony nie było, nie?
Brawo!
No tu nie, podanie.
Gol!
Luka w cholerę na całym środku. Co?
No, nie widziałeś tego?
<laughs> Nie. Przepierdzielił.
A, no tutaj też się Weidenfeller, no tu się popisał, tak, ale no mówię, bramkarze tu często wyjmują takie sytuacje, których byśmy nie pomyśleli, że wyjmą.
No, to ładnie było. Mafia Solec online?
Ta, jakiś tam, może na kompa jeszcze. Yy, czasami bramkarze wyjmują takie sytuacje, których nie powinni wyjąć. Ole, poszło.
A nie wyjmują takie, które powinni wyjąć.
A, tak. Nie przestawiaj tam nic, bo jeszcze... Zobacz, co? <laughs>
Zobacz! Ja szukam na, na te ostatnie powtórki, bo to to...
A tu już poszedł aubymayang oczywiście. No i tutaj już nawet nie...
Ależ pięknie!
Od razu. Uderzenie.
I radość czorno, kurde, jak u Adama na wiosce.
Jo, zobacz, tam wszyscy od Aubameyanga. A, tu ładne podanie. A tu była bramka była? Tak.
Piękny gol!
No bo tu bo niepotrzebnie wyszedł i było.
Wyciągnął się ładnie. Pouczył wszystkich, tak, nie wolno wychodzić z bramki. Jaki palec wielki. No nie, tu zaraz będzie po prostu... Ja pierdolę, krzyknął, słyszałeś?
Jak się cieszy.
A, <laughs> tak, tutaj. A tu
I
I mamy
ładnie, tu,
ta, ta
gola, proszę
że... Tu
bramka to...
Państwa!
nie wiem, kto to, Hummels?
Nie, mój po prostu nic nie wybił, no to, to ewidentnie wina obrońcy, który nic nie potrafi zrobić.
Ale jak ładnie to i tak... No, tutaj po prostu bramka... O, siny jest to jak ta piła, ale...
Jest! Znakomicie!
Nie no. Naprawdę, Weidenfeller pod końcówkę chyba był bardzo zmęczony już.
Jo.
Tu jeszcze mogła być brameczka. Ej, no jeszcze nie koniec. Ja chcę jeszcze zobaczyć tą ostatnią wspaniałą bramkę.
No ja też bym chciał jeszcze zobaczyć ostatni. No nie mojej!
No nie, poczekaj, powtórki i ostatnią weź.
Jo.
Yy... Lukas gol. Ty nie ma!
Mimo. Ona była w dziewięćdziesiątej.
Jaki... Jaki kwas!
Mimo tej bramki.
Nie ma najlepszej bramki dnia, ale jeśli chcecie, to oglądajcie tą bramkę dookoła.
Yeah. Jo, więc to by było na tyle, bo to był bardzo ciekawy, zbugowany mecz, więc dziękuję za oglądanie, na razie, cześć.
Trzymajcie się.